No. Witam, jesteśmy teraz w, w Kutaisi, w restauracji, która mnie urzekła swoim wyglądem. Jest bardzo ładna. Jest zrobiona na taki styl jakiegoś lasu, w środku lasu. Telefon tego tak ładnie nie odda, ale no jest naprawdę fajny, jest ładnie zrobiony. No, wadą nie mają internetu tutaj. No, chyba z powodu jakiejś awarii, bo, bo kartki piszą, że jest, ale mówią, że, że nie ma, więc pewnie jest awaria, więc być może kiedyś będzie, nie? Nie wiem, jak się restauracja nazywa, spróbuję to ustalić i podpisać pod spodem, bo wszystko tutaj jest po gruzińsku. Menu na początku nawet dostałem po gruzińsku, ale zorientowali się i dostałem już potem. Dobrze, co ja teraz sobie wybrałem? Oczywiście wino, od tego zacząłem, chlebek z taką zupką. Eee, chciałem khinkali zjeść, ale niestety nie było. Już drugie miejsce, gdzie szukam khinkali i nie ma. Muszę, może to w pewnych porach tylko, albo no nie wiem, menu jest, ale, ale nie mają dostępnego. Nie wiem czemu. Mm, dowiem się. W każdym razie taka zupka z chlebkiem. Eee, jest naprawdę pyszna. Mm, ostra, bardzo ostra. Eee, taka pomidorowa, z dużą, dużą ilością mięsa. Eee, no, smaczne, ale na razie jadłem tylko troszeczkę, bo jest bardzo gorąca, a jeszcze dodatkowo ostra. Nie wiem, czy najlepszy pomysł na ten upał, który jest na zewnątrz, zresztą widać chyba po mnie, leje się okropnie. Żar z nieba, więc no ale to wszystko życie pokaże. Jeszcze raz tutaj pokażę ładnie restauracja, ona jest dwupiętrowa, bardzo ładna. Myślę, że tutaj są fajne imprezy w nocy. Tak przyjść, zjeść może też, ale to jest bardziej taka do dyskotek, bo u góry jest zorganizowana sala do grania. No i to byłoby chyba na tyle z tego przekazu. Pozdrawiam, hej.